Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w lekcji, podczas której, no właśnie, czego się dowiecie, znajdziecie rozwiązanie takiego problemu, który wygląda mniej więcej tak. Czy zdarzyło Ci się kiedyś powiedzieć coś po angielsku i absolutnie tak to przekręcić, że wyszło z tego zupełnie coś innego, niż chciałeś powiedzieć? Albo e, czy masz czasami wrażenie, że mówisz dosłownie jak e, uchodźca z daleko, <laughs> Dalekiego Wschodu, słuchajcie, albo po prostu jak taki, jak taki robot z tak ciężkim akcentem? E, albo czy zdarzyło Ci się e, kiedyś w ogóle nic nie powiedzieć z obawy przed tym, że Ty popełnisz wpadkę językową? Jeżeli tak, to oglądaj koniecznie, dlatego że dzisiaj zdradzę Ci dziesięć zdradliwych słówek, które mają potencjał być bardzo źle wypowiedziane do tego stopnia, że Cię nikt nie zrozumie, e, oraz które mają potencjał do tego, żeby zostać wypowiedziane w sposób niepoprawny, a przez to zmienić swoje znaczenie w stu procentach. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jakie to słówka, to koniecznie oglądaj do samego końca, dlatego że każde jedno z tych słówek ma potencjał do straszliwej wpadki. Dobra, zaczniemy od najbardziej e, groźnie wyglądających słówek, no bo jak to przeczytać? Tchough, though, though, though? No, nie wiadomo. Okazuje się, słuchajcie, że to słówko czyta się w sposób bardzo prosty, pomimo że wygląda na skomplikowane słowo, to wymawiamy go w trzech dźwiękach tylko. Tam są tylko trzy, e, trzy dźwięki. W, O. W sumie to są dwa dźwięki, by wychodziło na to, dlatego że drugi to jest dyftong, czyli though, though, ok? A though, co oznacza tyle co e, aczkolwiek. Na przykład um, nie zapisałam się jeszcze do klubu, aczkolwiek zamierzam to zrobić zaraz po tym live'ie, czyli I haven't enrolled uh, onto, onto the club yet, though I'm going to do it right after this broadcast. Na przykład. Następne słówko, które wygląda no niesamowicie groźnie, no to proszę bardzo, tcho, ro, u, g, h. <laughs> I e, kto to, co, co, co w ogóle oznacza to słówko? To słówko oznacza kogoś bardzo dokładnego, ale jak się je wymawia? Oczywiście nie tak jak przed chwileczką sobie żartowałam, tylko w czterech dźwiękach tym razem. Czytamy to jako thorough. Thorough.
O, R, A, thorough. Thorough, czyli ktoś, kto jest bardzo dokładny, na przykład yy, uh, thank you for your work, you're very thorough. Czyli dziękuję za twoją pracę, jesteś bardzo dokładna. I tych dwóch słówek sobie z niczym nie pomylimy, chociaż gdybyśmy chcieli to słówko though wypowiedzieć niepoprawnie, na przykład ponieważ mamy problem z wypowiedzeniem tego tutaj T H początkowego, to moglibyśmy powiedzieć dough. Jest wiele osób, które właśnie ten dźwięk tutaj T H czyta jako d. I jeżeli powiem dough, to będzie oznaczało to takie ciasto, z którego możemy u-, zrobić na przykład pierogi, ok? Dough. A więc nie możemy powiedzieć dough, musimy powiedzieć though. Właśnie przechodząc do tego dźwięku początkowego, to najlepiej jest go wytłumaczyć właśnie na tym przykładzie tutaj słówka tego. Jak czytamy to słówko? Okazuje się, że ym, pomimo tego, że to jest krótkie słówko, w porównaniu do, teg-, do tego czy do tego, no to ono jest dość łatwe, by się wydawało. A tu słuchajcie, boom, a tu nie, a tu nie. Dlaczego nie? E, dlatego, że tutaj takie słówko thorough, no mówi się też dość łatwo, nie? Thorough. Ma jedną wymowę, a słówko to tutaj ma wiele różnych. W zależności od tego, czy to jest e, forma mocna, czy to jest e, forma e, słaba, jak również e, od tego, co tutaj nam po-, następuje po tym słówku. Jeżeli, jeżeli tutaj będziemy mieć wyraz, który zaczyna się od samogłoski, na przykład end, ok, czyli koniec, na, jak obejrzeliśmy jakiś film w kinie i na końcu jest napisane właśnie, to jak to przeczytamy? Jeżeli tutaj następne słówko zaczyna się od samogłoski, to wtedy będziemy to czytać jako, nie jako the end, the end, <laughs> albo the end, tylko the, the end, the, the end. E, nie powiemy the end, bo by nam się to nie ślizgało, jedno w drugie by nie przechodziło płynnie. Ale ponieważ powiemy i, the end, to nam się weźmie to i ślizgnie. The end. Nawet takie je tam nam się wkradnie pomiędzy to i i będzie the end. Jest też i tak, że można powiedzieć the. E, I to the e, będzie takie bardzo, tutaj praktycznie nie będzie dźwięku, tu będzie szła taki bezdźwięk. E, e, jeżeli ja chcę powiedzieć właź do samochodu w środku zdania i potem następny samochód, e, następny, e, następny wyraz zaczyna się od spółgłoski, to powiem get in the car. Get in the car. Czyli nawet, nawet tak jakby, nie powiem the, tylko tak jakby get, get in A car, ok? Tutaj jest schwa. Get in the car, ok? Zamiast get in the car, <laughs> ok? E, dlatego, że ten, ten wyraz potrafi być tak wymawiany, jeżeli jest w środku zdania, jeżeli następny wyraz zaczyna się właśnie od spółgłoski, e, to wtedy on taki potrafi być praktycznie niewidzialny, ok? Though, thorough, the lub the. I ostatnie słówko to they. No to słówko they, czyli oni, dość proste, można byłoby powiedzieć, ale yy, co Wam powiem? Że tutaj bardzo ważne jest, żeby nie powiedzieć they, żeby sobie tutaj tego nie, nie, nie uprościć, żeby nie powiedzieć they, tylko they. A to dlatego, że słówko day oznacza dzień, a they oznacza oni, więc jest różnica w znaczeniu, jeżeli źle powiemy. Ok, więc tutaj mamy, słuchajcie, te wyrazy, które są gdzieś tam dla nas zdradliwe i trudne przez ten dźwięk the, the, the. A e, następna seria tutaj, skupmy się na tych. Skupmy się na tym, szczególnie o to słowie, ponieważ jeżeli my go sobie źle wypowiemy, to się dla nas to skończy wręcz tragicznie. Więc słówko, te słówka tutaj, one mają to do siebie, że ym, w środku mają różne typy y, głoski A, ok? I teraz jeżeli my to sobie wsadzimy tutaj polskie A, to nam wyjdą z tego, słuchajcie, straszne bzdury. E, więc warto właśnie nauczyć się tych dźwięków poprawnych angielskich. Pierwsze tutaj, e, pierwsze wyrażenie, pierwsze słówko to jest can't. Uwaga, moje misie! Musimy powiedzieć can't. Jeżeli powiemy po polsku can't, to nam wyjdzie słówko pizda. Więc, a słówko can't oznacza, że czegoś nie możemy, ok? Um, więc um, uważajmy, uważajmy, żeby nie pomylić długiego a, can't, z cunt. Ze słów, z dźwiękiem o, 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 który jest bardzo podobny do polskiego a, no i może, mogą wyjść, słuchajcie, z tego po prostu różne dziwy, więc I can't. Następne słówko, słuchajcie tutaj, nasze najkochańsze, to jest słówko mud. I teraz słówko mud można, słuchajcie, na kilka różnych sposobów źle wypowiedzieć. Posłuchajcie, jak ja mówię. Mud. M, O, D. Mud. Ok? Jeżeli ja powiem to w ten sposób, to oznacza to błoto. Mud. Ale jeżeli ja powiem e, na przykład mad, nie mud, tylko mad, to wyjdzie mi szalony, zwariowany. Are you mad? Albo I'm so mad. E, to znaczy, że jestem tak wściekła. I'm so mad. A, a jeżeli ja dodatkowo tutaj jeszcze to ty na końcu, to dy na końcu ubezdźwięcznię, tak jak my to robimy w języku polskim, więcej na ten temat będzie tutaj w tych, to wtedy wyjdzie mi mat, czyli mata. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wypowiadać m, o, d, mud. Ok?
Tutaj pamiętając o tym, że ten, to, ten dźwięk jest inny od naszego polskiego A. Podobny, ale inny jednak. E, ostatnie słówko z tej kategorii to słówko cup. Cup, czyli filiżanka. E, tutaj też, też należy uważać, dlatego że e, jest cup i jest cap. Patrzę, czy tutaj nie mam mojego cap i nie widzę mojego cap, pomimo że gdzieś tutaj się, słuchajcie, ostatnimi czasy podziewał. Chyba zebrałam go na zewnątrz, może mam w samochodzie z tego względu, że trzeba ubierać teraz cap, jak jest gorąco, a herbatkę o piątej, five o'clock, pijemy w naszym cup. Czyli jest różnica, jeżeli powiemy cup, czyli ten dźwięk, to wyjdzie nam filiżanka. Jeżeli powiemy cap, no to nam wyjdzie zupełnie coś innego. Te słowa, wszystkie trzy, mogą zmienić zupełnie swoje znaczenie, jeżeli my wypowiemy je z użyciem zasad polskiej wymowy. W języku polskim, a mówiłam już to tryliony razy, ale powiem jeszcze raz. Jeżeli mamy takie słówko jak book, to mówimy właśnie book, a nie bug, bo jeżeli ja powiem bug, to to jest hiperpoprawność i jest to w języku polskim błąd. W języku angielskim tak właśnie trzeba. Więc ja, jeżeli mam napisane tutaj bag, to ja powiem bag, a nie back. I my to wszyscy wiemy w teorii, ale w zdaniu, jak mówisz, bardzo często osoby, zwłaszcza zaawansowane, ubezdźwięczniają to, słuchajcie. Osoby początkujące też ubezdźwięczniają, ale osoby początkujące mają inne powody do zmartwienia niż tylko ostatnia głoska dźwięczna w słowach angielskich. Więc tak, jeżeli ja powiem bag, to oznacza to torebkę moją albo jakąś moją torbę większą lub mniejszą, bag. Ale jeżeli ja powiem back, to będzie to oznaczało moje plecy i jeżeli ja powiem where's my back, to znaczy gdzie są moje plecy, a nie gdzie jest moja torebka. I jest to pytanie, cóż, co najmniej ciekawe. Where is your back? Któż to wie, gdzie są twoje plecy? How about on the back of your back? E, słuchajcie, następne słówko tutaj z tej samej kategorii to jest słówko code. Też e, nie mówimy kod, tylko mówimy code, dlatego że cod to jest dorsz, taka ryba, e, więc code. Code, czyli kod, na przykład PIN, no nie? E, jeżeli pomóż, komuś powiesz, what's your code, PIN code? What's your PIN code? E, to będzie oznaczało, jaki, e, jaki jest twój płaszcz PIN.
Nie wiem, jaki jest twój płaszcz pin, ale wiem, że coat to jest płaszcz, a code to jest kod. Dlatego warto, słuchajcie, zwrócić na to wszystko uwagę. I ostatnie słówko, które jest przeciekawe i arcyciekawe i założę się, że te wszystkie mądrale, które mówią, że już wszystko wiedzą, tego nie wiedzą. Ja oczywiście nie ty taka mądrala, ale takie mądrale bywają i. Więc jeżeli trafi ci się taka mądrala właśnie w pracy na przykład, to możesz przetestować i podpytać. Um, słówko to oto tutaj. Wydawałoby się, że proste i że łatwiej być nie może. No ale właśnie, jest zdradliwe, dlatego że tu jest napisane s i my byśmy to s chcieli wypowiedzieć. Uwaga, słówko to ostatnie. E, nie czyta się go jako please, tylko please, ok? Please. Dlaczego to jest takie bardzo ważne, żeby z na końcu było please w wymowie? Dlatego, że jeżeli wypowiesz je z, z dźwiękiem s na końcu, to będzie to oznaczało, moje miśki, policję. Policja to jest police, a proszę to jest please, ok? Jedyna różnica to jest w tym, że gdzieś tam można wcisnąć w police, można wcisnąć e, szłe, ten bezdech, a, a y, największa różnica jest w tym, że w słówku please, proszę, jest e, please, na, w słówko proszę, please jest z na końcu, a w słówko policja jest police, czyli s na końcu. Ale to, co jest najważniejsze, to jest to, żeby rozumieć i żeby to wiedzieć i żeby rozumieć, także nawet jak tobie się i też plątnie, żeby być w stanie się zorientować, żeś yy, trąbę trzasnął, e, wpadkę po prostu jakąś i mógł się od razu poprawić. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia za tydzień. Buziaki, pa!